Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. Tak, skończyliśmy ściany, podłogi i dach w tym domku, zaczęliśmy go urządzać. I tu pomysł właśnie taki mamy. Jak widać, część mieszkalną i część roboczą. I będziemy oczywiście to dalej kontynuować. Myślę, że taki efekt jest niezły i nadal mamy dostęp do skrzyni. <coughs> Gdyby było potrzeba. A potem to oczywiście zamkniemy. Czy tu by mi się podobał jakiś mały piecyk? Nie wiem, czy nie odtworzymy mniej więcej tego, co żeśmy robili w tamtym. Ale to by oznaczało, że to, to nie może być. Natomiast wróciłbym do tego nad craftingiem. Myślę, że tak. Oczywiście to wszystko dla zabawy. To nie ma żadnego najmniejszego znaczenia, tak? Jak to będzie wyglądać. Mhm. Mamy jakieś deski? Mamy. To jeszcze poproszę o dwie skrzynie. Raz, dwa. Bo wobec nich też mam jakieś plany. Właśnie, może małą skrzynię. Mm. Za bardzo tak to, jak dla mnie, symetrycznie wygląda. Dla mnie lepiej. Chociaż nie wiem, czy tu bym nie dał jeszcze rządu półek. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. <clears throat> Dla mnie bardzo ok. Opiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Dobra. Tutaj też jest ok. Zatem wracamy do budowy naszego, dobra, to tak, to tak, kominka, tak.
Hmm. Zastanawiam się, co dać tutaj pod ten. I chyba wymyśliłem. Jakby... No tak, wymyśliłem. Już wiem, co chcę. Ale niech dla was to będzie niespodzianka jeszcze. Mamy bruku, mamy bruku. Aha. Tylko on mi łączy to z tym. Smuteczek. Bo ja tej dziurze oczywiście nie chcę. O, teraz stoimy przed wyborem. Zepsuć tutaj. Mm. A szkoda, takie miałem plany. Takie miałem plany. No, dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jak to jedno będzie tam tak wystawać. Najgorzej nie jest, nie? Dobra, niech będzie tak asymetrycznie. Niech będzie. <clears throat> Okej. Dobra. Tak jest. Tam sobie damy piecyk. Dobrze myślicie. W ten sposób. Mhm. I teraz potrzebujemy węgla. Mamy jeszcze pół bloki. Bo pół bloki z drewna, jak mówiłem, to paliwo, wydajność numer dwa. Jeśli chodzi... A, zróbmy od razu sobie dwa. Dwa ogniska. To też się przydaje.
To też się przydaje. Dobra. I znowu odstawiamy te kamienne wszystkie rzeczy prócz bruku. Właściwie te przerobione drewna też. Patyków musimy mieć tylko więcej. A reszta nam niepotrzebna. Trapdory to już na pewno. Dobra. Bezcenne drzewo świerkowe, bo po nie trzeba latać. I pach. I od razu oczywiście skorzystamy. Jak dla mnie ok. Użyteczne i bezpieczne. Nie da się wejść do ogniska. <laughs> Dobra. Myślę, że ten dom mamy z głowy. <clears throat> Ale jeszcze musimy tutaj dla tej farmy, że tak powiem, troszeczkę nad tą farmą popracować. Ok. Nie, tu mamy lekko zużyte. Ja sobie to poukładam. I tak stwierdziłem, że miecz wymienny z siekierką, bo siekierki też używam do ataku, jak mi się miecz skończy. <clears throat> Mają wbrew pozorom podobne statystyki. Siekierka jest jednak troszkę słabsza i troszkę wolniejsza. A, jeszcze tutaj nam się skrył. Dobra. I ziemię, ziemię weźmiemy, bo ziemią się też będziemy dużo bawić. Niestety albo stety, ale wypłycanie tej rzeki trochę zajmuje. Dobra. <clears throat> Miejmy nadzieję, że tam nie ma jeszcze nocy. Nie ma nocy. Najpierw zbierzemy to, co dorosło samo z siebie i pouzupełniamy luki. Jeszcze jakieś luki tutaj. Jakiś dziabąk nam, że tak powiem, <clears throat> zepsuł farmę. O, koniki. Czyli możliwa skóra.
Ogólnie nie lubię zabijać koni, żółwików. Wszystkie stworzenia są sympatyczne w Minecrafcie. Jak się z nami droczą twórcy. <coughs> Jedyny sposób, żeby zdobyć przedmioty, to jest mordowanie słodkich, niewinnych zwierzątek. Miałem laga przed chwilą, który przycisk nacisnąć, bo do mieczu wyrywa mi się prawy, prawa ręka i palec wskazujący, a tu trzeba lewą, żeby nie niszczyć krzaków. Przerwa na jedzonko. Nie. Już wiem, co zrobimy, słuchajcie. Już wiem. Sprowadzimy sobie rzeźnika do naszej osady. <clears throat> Zastanowię się, jaki domek to mógłby być dla niego. Zastanowimy się, jaki domek dla niego zbudować. Zbudujemy domek i wyruszymy w podróż tam do, do tej wioski pustynnej, żeby właśnie sprowadzić sobie pierwszego villagera. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Na razie to wygląda jak dużo niepotrzebnych rzeczy, prawda? Jeśli chodzi o ten, o te wszystkie budynki, ale to potem, wiecie? Potem fajnie wygląda z czasem. Jak to wszystko się już poukłada, nie? To naprawdę fajnie wygląda. Dobra. Na dzisiaj kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę. O, nie kończymy, bo potworki nam przeszkadzają. Gdzie jest ten z problemem z gardłem? Czy on ma harpuna? Nie, on ma wędkę, na szczęście wieje. A dostanę tą wędkę? Nie, a szkoda. Bo na tym etapie wędek mało. Zobaczymy, czy jeszcze się uda skórę zdobyć.
Nie. No to szkoda. Szkoda konika i naszego czasu. Tak, muszę nad tą ziemią popracować. Dobrze, dziękuję za uwagę.